Hej przyjacielu, jesteś może gerontofilem? To znaczy lubisz stare baby? Poznaj jedno z najstarszych miast w Polsce. Starsze według niektórych źródeł nawet o dwadzieścia lat od Krakowa. Oto Płock!
Rzeczy, które wkur... wkurz... które mocno denerwują w Płocku!
Ach, Płock, miasto Orlenu, czyli pewnie benzyna najtańsza, co? No i tutaj miał być żart, że benzyna jest rzeczywiście tutaj bardzo droga, ale okazało się, że jak jechaliśmy trasą, to benzyna na trasie jest droższa o ponad czterdzieści groszy. Ech, jesteś romantykiem? No to wyobraź sobie, że jesteś trzecim chłopakiem jakiejś laski i to w dodatku umownym. Taki właśnie jest Płock, który był trzecią umowną stolicą naszego kraju. Miasto dzieli się na dwie części. Stary Płock i Podolszyce, nazywane też mini Warszawą. Zapewne przez ilość galerii handlowych, w których przesiadują małolaci. No siema mordo, jestem. No jak gdzie? Pod Politechniką Warszawską. No. Jakie kurwa metro? Jak to w Warszawie też jest Politechnika Warszawska?
Idę po hot doga na Orlenka. Do Orlenka jest kolejka.
Płock też ma swoje schodki. Jebane młotki, zostawcie nasze schodki.
Maciek, Maciek, to nie są te schodki.
Jak to nie te?
No to nie są te.
O Jezu. No! I to są schodki. I jak jest lato, to jest tu w chuj młodzieży i możesz tu przyjść jak Steve Buscemi i powiedzieć, co tam młodzieżowe dzieciaki.
How do you do, fellow kids?
What?
Tutaj jest tyle schodów, że po mieszkaniu tutaj przez rok możesz napierdalać dziesięciokrotnego Ironmana bez drostanolonu. Płock to takie polskie Hollywood, ponieważ tutaj na wzgórzu jest napis, który oddaje nastroje ludzi w mieście. Tylko czemu tam jest kurwa krokodyl? A, pewnie fentanyl się skończył. Jeśli wpadniesz na genialny pomysł, żeby zorganizować tu zawody lotnicze, to lepiej pierdolnij barana w ścianę.
O kurwa.
Na pewno nie zatrudniaj pilota z Lufthansy. Od nich bardzo blisko do Luftwaffe. Kiedyś wkurwiało, że jeżeli napiłeś się wody z Wisły gdzieś tak w okolicach lipca, to miałeś więcej towaru we krwi niż jest w Pasucie, Boxdelu i Gonciarzu jednocześnie. Audio River, mordo! Teraz wkurwia to, że jeżeli napijesz się wody z Wisły, to dalej masz pełno syfu w sobie, ale Audio River jest w Łodzi.
Łódź, kurwa.
Jesteś może studentem? No to pysznie, skocz sobie kurwa po piwko i posłuchaj Laocze, pałując się ich ambitnymi tekstami.
Jadą, braciszkowie moje, jadą, czarne kowboje. I tego, i tego będziesz mógł posłuchać tylko u mnie, bo oni zawiesili działalność! Chciałbyś nie mieć jednej nogi? No to wystarczy, że pojedziesz obwodnicą płocką. Tutaj się poczujesz, jakbyś nie miał kończyny, ponieważ obwodnica ma jeden pas póki co.
Kurwa! Dlaczego?
Nie przepadasz za tłumami? Nie cieszysz się, kiedy w twoim mieście jest odpyty obcych? Nie jesteś fanem napierdalającej muzyki do rana? No to ostatnie lata w Płocku nie były dla ciebie. Bo tutaj napierdalali festiwal za festiwalem. S K, Rock Festival, Summerfall, Polish Hip Hop Festival, Cygańska Noc, Disco Lotnisko, Audio River, Reggaeland i Dni Kasztelana.
Ja pierdolę, kurwa.
Płock pozazdrościł Sopotowi mola. Tylko problem jest taki, że tutaj nie ma morza. Jest Wisła, więc jebnęli molo wzdłuż niej. Chyba tylko po to, żeby się z niego wjebać tu do wody i nigdy już nie wrócić. Wrocław to miasto stu mostów. O londyńskich mostach powstawały piosenki. A tutaj są kurwa tylko dwa. Może jeszcze kładkę pierdolnijcie. No w sumie pierdolnęliście.
O panie, kto to panu tak
Mammon. Według wielu podań to jeden z książąt piekielnych, demon chciwości posiadania. Problem jest taki, że nie pochodzi on jednak z piekła, a z Płocka.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Zaraz wyłączam streama. Bez kitu.
Na pewno znasz jedwabny szlak, albo też bursztynowy. No to pomiędzy Płockiem a Gostyninem jest Trynkiewiczowy, bo ta bestia kursuje albo pomiędzy zakładem karnym w Płocku, albo ośrodkiem w Gostyninie. Nic, tylko spać spokojnie.
Jakieś takie ciepełko się we mnie pojawia.
No i ja jej wtedy mówię, że albo ona tu zostaje, albo nie.
A... O kurde.
Co się stało?
Uff. O nie.
Puściłeś kleksa?
No. I teraz mam majteczki w kropeczki, łohohoho, brązowe jak beczki, łahahaha. Z okolic pochodzi Bayer Full, łącznie trzysta trzydzieści miliardów odtworzeń. Tutaj niepotrzebna jest remiza, żeby stracić dziewictwo z gwiazdami disco polo.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera.
Wystarczy plaża w Grabinie, gdzie w sezonie po prostu puszczasz jakiegoś disco polowego letniaczka i wszystkie maniury twoje. Że jak zamiast maniur przyjdą jakieś gady. Każde miasto ma swojego niedojebanego kuzyna, z którym nie chce się bawić, ale rodzice mówią, no idź pobaw się z nim, przecież ten kuzyn nie jest wcale taki upośledzony. Tymczasem tutaj kuzyn to Radziwie.
No ale widzą Państwo, czym ja się muszę zajmować.
Karpacz ma swoją anomalię grawitacyjną, Płock ma Radziwie, które też jest anomalią grawitacyjną, bo odpycha każdego. O, Płock ma swoje metro. A, tylko że gówniane, bo to kible. Czynne od ósmej do osiemnastej.
Płock zajął drugie miejsce tuż za Sopotem w rankingu najzamożniejszych miast na prawie powiatu. Zająłby pewnie jedno z ostatnich, gdyby nie wliczano Obajtka i jego świty. Kierowniku, masz może wolnych trzysta tysięcy złotych? Wydaj je na zjeżdżalnię Anakonda. Ciekawe, czy trafi do prezydenckiego ogródka. Kojarzycie to zapewne, jak jeżdżę po różnych miejscowościach i zwykle ludzie mi mówią, że na kąpieliskach czy też basenach występuje incydent kałowy? No, to na kąpielisku Podolanka wystąpił trzy razy w tym miesiącu. Serio, ludzie tu częściej srają niż w kiblu w podstawówce. Zresztą Zalew Sobótka jest nazywany przez mieszkańców Szczobutką. Zapewne ze względu na jakość wody. Płock sprytnie zakamuflował się przed atakami prawicy, która mogłaby się przyjebać do barw miasta, że niby wspierają Ukrainę. Ale na szczęście dali czerwoną linię po środku, symbolizującą pewnie syf w rzece. A, ukraińską flagę też dali. Wyobraź sobie, że prezydent bierze sobie Polskę i dzieli ją na swoich synów. Brzmi niedorzecznie? No pewnie, bo w końcu Duda ma tylko córkę.
Tego stresu jest u mnie sporo. Dziękuję bardzo.
No to wyobraźcie sobie, że Bolesław Krzywousty wpadł właśnie na taki pomysł, panując tutaj w Płocku, żeby podzielić Polskę na swoich synów i rozjebał nam kraj na dwieście lat. Pandemia, dzikie czasy, zamknięte restauracje, zamknięte lasy. Największą tragedią pandemii było zamknięcie najstarszego burdelu w Płocku. No i gdzie mają się podziać te biedne, prosty... seks workerki? Musiałyby się przebranżowić chyba na leśne ssaki. Chociaż też nie, bo przecież lasy były zamknięte.
I tak, drogie dzieci, powstały baseniary na Twitchu.
Z Płocka nie, to ja bym nie wyjechał nigdy, nie, to jest bez sensu. To jedyne miejsce, gdzie można tak naprawdę normalnie żyć. Więc kiedy pytają mnie, czy opuściłbym jego bramy, mówię nie. Mówię, nie zrobiłbym tego. Za nic w świecie, za żadne pieniądze, żadne słońce, palmy i inne piękne miejsca nie sprowokowałyby mnie do tego, żeby wyjechać z Płocka. Bo Płock to moje miasto, bo Płock to ja, bo Płock to nasze wspólne dobro. Mamy tu w końcu wszystko, czego potrzeba tak naprawdę. Zobaczcie, natura, powietrze, piękna rzeka Wisła, duma naszego kraju. Czy trzeba czegoś więcej? Moim zdaniem zupełnie nie. Także moi drodzy, przybywajcie do Płocka. To miasto was ugości, to miasto was pokocha. Tak jak nawet mama was nie pokochała.
Szpital na Winiarach nazywany jest pieszczotliwie przez płocczan umieralnią. Najprawdopodobniej dlatego, że kiedy wyjdziesz na korytarz, to widać tam znicze. Czy ktoś lubi stare rzeczy? No właśnie nikt. Chociaż Pornhub sugeruje, że lepsza stara cipka niż żadna. Tutaj znajduje się najstarsze liceum w kraju. Tak stare, że nawet Tadeusz Mazowiecki do niego chodził. Który był tak stary, że aż skamieniał. Krąży tutaj taka legenda, że kiedyś Pan Bóg siedział sobie na wzgórzu tumskim i lepił ludzi. Tych, którzy mu nie wyszli, wyrzucał do Radziwia. Kurwa! To tutaj siostra Faustyna doznała objawienia Jezusa Miłosiernego. Myślę, że po melanżu nie tylko ona.
Jezu, ukazałeś mi się.
Jaki kurwa Jezu, leżysz na moich schodach. Idź mi stąd, bo wejść nie mogę, menelu. Sio, już, poszedł.
Starówka, niegdyś pełna życia i zieleni, dzisiaj mogłaby posłużyć za statystę Fallout.
War. War never changes.
Jak to tradycyjnie się w Płocku mówi, Wisła z chuja wytrysła. Oczywiście chodzi o Wisłę Płock i ich stadion oddany w dwa tysiące dwudziestym trzecim, a który kosztował sto siedemdziesiąt trzy miliony złotych. I jakoś nie widać ich w Ekstraklasie. Ech, Orlen Arena w Płocku. To tutaj doszło do jednej z największych porażek w dziejach polskiego influencerstwa i celebryctwa. Otóż nastolatka pobiła się tutaj z pięćdziesięciolatką, w dodatku ze swoją niedoszłą teściową, z prawomocnym wyrokiem i jeszcze alkoholiczką. Tak, to była walka Gochy Magical z Nikitą. Mało się o tym mówi, ale to właśnie tutaj doszło do największego pogromu w historii nowożytnej Polski. To właśnie tutaj grupa obrońców została zmieszana z błotem i zezłomowana. I nie mówię o tym. Chodzi o to miejsce, bo tutaj właśnie odbyła się prawdziwa bitwa o Płock. Tylko in- inaczej się trochę nazywało.
Och, niechcący, nie chciałem ci skrzywdzić, ale nie widziałem dawno takiej pizdy. Yo!
Będąc w Płocku, nie waż się krzywdzić zwierząt, nawet mrówki. O fuj, jaka ohydna mrówka.
Albo jak przyjeżdżasz do mojego miasta, kurwo, to się dowiem i nie będziesz musiał mnie szukać.
Bo przyjdzie różal i ci najebie.
Kurwo w garści, nie?
A tak w ogóle to po prostu nie krzywdź zwierząt i, i tyle, nie bądź zjebem.
To się kurwa wypowiedziałem.
Kingstar, Alif, Kingstar, Alif, Kingstar, Alif, chłopie, Kingstar, Alif.
Verona miała Romea i Julię, a Płock ma Alif i Kingstar. Dwie kebabownie obok siebie, które należą do dwóch rywalizujących ze sobą braci o to, kto nakarmi więcej chlorów o trzeciej w nocy. Płock nazywany jest perłą Mazowsza. Pewnie dlatego, że perły powstają, kiedy jakiś syf do małży wejdzie.
O, wszyscy mają choroby weneryczne, o, w ciąży.
No, to tutaj jest taki syf, że zamiast tego zamku powinno być gigantyczne perlisko. Tu na razie jest zamczysko, ale będzie w chuj perlisko. Znajduje się tutaj rondo Wojska Polskiego, które mieszkańcy chcą zmienić przynajmniej, jeżeli chodzi o nazwę, na bardziej adekwatną. Rondo Dzwon.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Myślałeś, że masz super relację z kumplem jak Boxdel z Wardęgą kiedyś? No to zawiodę cię, bo są tu tacy, co mają lepsze.
To misia poznał, ten życie zna. Potwierdza to Agnieszka X O N A.
To najlepsza piosenka o bromance i o tym, że mama piecze ciasto.
Płock, moje miasto, moja mama piecze ciasto.
Z Płocka jest Olsza Kumpel.
Cały na czarno jak klecha, wybijam na teren, bo muszę podjechać.
Olsza wróg be like.
Kocham piwo.
Bezalkoholowe.
Niestety jest też stąd Kamil Gapiński.
Ale ja nie mogę, bo ale bo to będzie incepcja, ciastko zje ciastko.
Przestaną. W normalnym powietrzu, które wdychasz, masz azot, tlen, szczyptę dwutlenku węgla. A powietrze w Płocku daje ci dodatkowy bonus. sto oktanów! Petrochemia! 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 Ah. Tutaj, przez specyficzne powietrze, większość mieszkańców jest spod znaku raka. Petrochemia! Wiadomo, że nieodłącznym elementem kultury hip-hop jest koszykówka, więc jeżeli boisko do kosza w Płocku wygląda tak, no to nic dziwnego, że w pewnym momencie hip-hop umarł. Niektórzy złośliwi mogą jednak powiedzieć, że to za sprawą tego bloku na tej ulicy, Lotników osiemnaście. jeden, osiem, L. Znacie angielski?
Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które są na niebo chcę.
Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które w Płocku spędziłem. Łem. Płock jest praktycznie w centrum Polski i jak to zwykle z tego typu symetrystami bywa, ani w lewo, ani w prawo. Wszędzie jest chujowy dojazd. Tak naprawdę możesz stąd dostać się do Sierpca, co brzmi jak jakaś kurwa choroba krwi. Jest też możliwość dojazdu do Kutna. A jak wiadomo, w Kutnie jest tak brudno i brzydko, że pękają oczy, oczy, oczy. Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce. W tym domu w Płocku urodził się Jan Paweł... Znaczy mieszkał w tym domu w Płocku Jan Paweł... A nie, przebywał. trzydzieści trzy lata temu. I to jest chyba najciekawsza i najważniejsza rzecz, jaka spotkała Płock, więc...
Moim zdaniem zasługuje na jakąś przynajmniej pochwałę, kurwa, nie?
Nie stać cię na podróż do Energylandii? Nie ma problemu, na Otolińskiej dwadzieścia trzy jest Pałac Cudów, zwany też Płockim Marriottem. Zamiast diabelskiego młyna – pobicie. Zamiast rollercoastera – kradzież. Z pobiciem. A zamiast karuzeli – morderstwo. Z pobiciem. A i zamiast młodych adeptów Jedi spotkacie tutaj dzieciaki napierdalające się jarzeniówkami. Jest tutaj słodkie osiedle Bartnicza Pszczela Miodowa. Tak słodkie jak cukier, bo podobnie działa na zęby. Możesz je tu stracić.
Jest tu jakiś cwaniak? Nie, nie ma tu żadnego cwaniaka.
I serio, kiedy stawiali ten pomnik, młodzież doprowadziła prawie do tego, że zamiast Stanisława Małachowskiego byłaby tutaj Young Leosia.
Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki.
A wiecie, dlaczego Płock jest z dupy? Bo ma szczelinę odbytu. Żartowałem, to jaskinia Golluma, ponieważ jest takim skarbem w sercach mieszkańców. No cóż, jakie miasto? Taki Blade Runner.
Coming, another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.